Witajcie fani LEGO, oglądacie kanał Patrzaj to, ja mam na imię Tomek, a to jest kolejna recenzja klocków duńskiego producenta. Przed Wami dzisiaj seria City, dokładnie zestaw 60088. Zestaw startowy. Jak widzimy, nasze pudełko, moje pudełko wygląda właśnie tak. Wygląda właśnie tak. Ja się zastanawiam, czy niczego nie brakuje, ponieważ, tak jak widzimy, nastąpiła obniżka. Nastąpiła obniżka, więc i ten kartonik powędrował do mnie. No, ilustracja, jak widzimy, wygląda w ten sposób. Teraz mogę Wam zademonstrować, jak powinno się otworzyć takie pudełka. Nie da rady. <laughs> Ale absurd. O jest, poszło. O jest otwarte. Patrzcie, jak łatwo się otwiera takie pudełka. Rewelacyjnie, tylko że nie tędy miało się to otworzyć. O, instrukcja jest jakaś. No, no, no. Nie spodziewałem się, że... Nie no, spodziewałem się, bo widziałem, że jest instrukcja. Mamy strażaka. Mamy spis elementów. Proszę bardzo. Mamy tutaj jakieś tam etapy budowy. Mamy tutaj jakiegoś tam leguska, który pokazuje, jak to wszystko powinno się posegregować. No właśnie, posegregować kolorystycznie. A to dlatego, bo tak, te woreczki nie są ponumerowane. Te woreczki nie są ponumerowane, więc trzeba je posegregować kolorystycznie. Tutaj widzimy drobnicę, pudło się spadło. A tutaj takie większe elementy, ale się nie przekonamy, czy są to wszystkie elementy, czy są to wszystkie worki foliowe. Ile tych worków powinno być? Nie ma, nie ma. Na pudełku, czy na pudełku była informacja, z ilu to powinno się składać woreczków foliowych? Nie, nie, nie ma. No to nie wiem. Myślę, że chyba to są wszystkie. To są wszystkie. Ważne, że nie są, że nie zostały otworzone. Lubię zapach klocuszków.
No i co my tu mamy ciekawego? Co my tu mamy, kochani, ciekawego? To mamy coś takiego. Hełm strażacki. Myślę, że coś bardzo ciekawego, bo w takim kolorze złotym. No, lubię to. Jeśli też to lubicie, klikać śmiało. O, sznurek zakończony studami. Bardzo to lubię. Lubicie to? Jeśli lubicie, to też klikacie. Lubię to. Kosz na śmieci. No ja bardzo lubię. Bardzo lubię. Bardzo lubię zielone kosze na śmieci. No, jeśli też lubicie, klikacie. Lubię to. Pokrywka do śmietnika. Już nie musicie klikać. Wiem, że już kliknęliście wcześniej. Jeśli lubicie śmietnik, to musicie też lubić i pokrywkę do śmietnika, żeby to nam nie śmierdziało. Co my tutaj dalej mamy? Koło z główką. No, jakaś nowość. Chodź tu ostrość. O, koło z główką. Można robić taką fajną złotą felgę, żółtą felgę. O, akurat główka, która mnie się bardzo podoba, bo jest to dziewczęca główka. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Krótkofalówkę, ale taką już plastikową, z tą sztywną antenką. A i ten torsik lubię. Podoba mi się. Dwustronny, rewelacyjny, ale minifigurki sobie omówimy oczywiście później. Trochę pomarańczu, nawet sporo tych pomarańczowych klocków, a nawet bardzo dużo. Toporek strażacki, czy też siekierka, ale raczej jest to toporek, klucz. No nic, kochani, myślę, że nie ma co tutaj zastanawiać się nad tymi klockami. Nie będziemy się do nich modlić. Ja je po prostu złożę i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Standardowo omawianie tego zestawu zacznę jak zwykle od elementów zapasowych. Dostaniemy tutaj 5 elementów zapasowych. Dostaniemy tak: szybkę, pomarańczowy płomyk, płytkę z nadrukiem, kranik oraz ciemnoszary groszek. Nie będziemy zmieniać tego, co dobre. Elementy zapasowe mamy już omówione. Zatem przyszła kolej na minifigurki. No i tak, dostaniemy dwie minifigurki strażaków. No, są tacy, widać, herosi. No tak, to są herosi. To są herosi w ciężkich kombinezonach.
jakichś przeciwogniowych, z maskami. Jeśli chodzi o nadruk, nadruk jest dwustronny. Bardzo, bardzo lubię te minifigurki strażackie. Mamy tutaj różnego rodzaju oprzyrządowanie. Te tutaj zielone nadruki, tam na tym zielonym nadruku jest jeszcze odblask. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. Kolejne dwie minifigurki. No i tutaj dostaniemy komendanta straży pożarnej. Ten tors, ten koleżka ma bardzo rzadki tors, bo zdarza się tylko w dwóch zestawach, w remizie strażackiej, no i w tym zestawie. Ostatnia, trzecia figurka jest bardzo standardowa i spotykamy ją niemalże na każdym kroku. Niestety ten robotnik, pracownik nie posiada nadruku z tyłu. No i tak, kochani, minifigurki mamy już omówione, więc można je już odstawić na bok, ale zacznijmy omawiać od elementów, od tych większych klockowych elementów, które wchodzą w skład tego zestawu. No i dostaniemy tutaj coś takiego. Widzimy, że tutaj doszło do jakiegoś niekontrolowanego wybuchu, może gazu, może benzyny. Dlaczego? Bo sądzę, że to jest jakiś dystrybutor. Dystrybutor paliwa. Tutaj pewnie można podjechać samochodem, natankować. O, proszę bardzo. Mamy tutaj śmietnik, bardzo ładny śmietnik. Jest pusty, nic w środku nie ma. Dystrybutor, widzimy, jest jakąś tutaj fajną, ciekawą rurą połączony. No i tak, no i tutaj dalej widzimy płomienie. Masę płomieni. No nieszczęście, zdało się nieszczęście. Minifigurka, ta minifigurka ma klucz, więc podejrzewam, że coś majstrował, coś próbował naprawić przy dystrybutorze paliw. No i niestety, niestety nie do końca się udało. Może przekręcił zawór, no i dlatego też wybuchł tu pożar. Kolejny sprzęt, tym razem sprzęt strażacki, kładzik. Kładów ci u nas dostatek. To jest kolejny kład. Od kładów może was boleć głowa, mnie boli głowa. Co my tutaj mamy? Kład jak kład, ma kierownicę. To, co mi się podoba, to zastosowanie drugiej kierownicy jako takie ospoilerowanie. Wygląda to fajnie, wygląda to ciekawie. Nie zmienia to faktu, że to jest kład. Dzięki Bogu nie ma zwykłej kierownicy takiej samochodowej, no tylko taką motocyklową, taką jaką przystało na kłada. Co my tutaj mamy? Oprócz świateł drogowych mamy tutaj niebieskie światła ostrzegawcze, jakieś może koguty, to się mieni. Kogut jest tutaj na orurowaniu, dobrze to wygląda. No i z tyłu mamy zaczepy na akcesoria. No, dużo nie przewiezie taki kład, ale mamy tutaj tak, butle.
Może to jest gaśnica proszkowa. No i taka siekierka. No, standardowe wyposażenie strażaka. Kto tutaj podjechał? Myślę, że to jest bryczka raczej coś lekkiego, coś, co nie pomoże nikomu, więc może i komendanta. Może tym przyjechał komendant, dowódca straży pożarnej. I ostatni element. Ostatni element, taka barierka, no żeby odgrodzić tłum gapiów od zdarzenia, od niebezpieczeństwa, czyli tutaj mamy pożar, a gdzieś obok stawiamy barierkę i żeby tutaj nie przeszkadzali nam w robocie, czyli tutaj utrzymują bezpieczny dystans, a nasi tutaj heroesi mogą przejść do akcji. No i tak, minifigurki było omówione, ale może warto by było omówić akcesoria. I teraz tak, wezmę tego nieszczęsnego kłada, wezmę tutaj to, to i o, patrzcie. Mamy tutaj całkiem, całkiem sporo akcesoriów, jak na taki zestaw. Mamy aż dwie gaśnice, klucz, krótkofalówkę, toporek, no i czerwoną trąbkę, megafon. Myślę, że to jest megafon, no, dzięki któremu tutaj nasz dowódca może nawoływać do tłumu, żeby się odsunęli, może też <laughs> próbuje przez ten megafon kontrolować poczynania naszych herosów, czyli tych dwóch dzielnych strażaków. Kto wie, ale raczej myślę, że raczej stara się porozumieć z tłumem i próbuje za wszelką cenę, aby nie doszło do wybuchu paniki. Minifigurki, takie podsumowanie, minifigurki, bardzo fajne, bardzo miłe minifigurki. Co prawda mamy dwie takie same, bo dwóch strażaków, szału nie ma. Szału nie ma, jeśli chodzi o tych strażaków, bo są powtarzalni, że tak powiem. Ten mechanik też nie robi dla mnie żadnego wrażenia. Bardzo podoba mi się za to komendant, o czym już mówiłem. Ma rewelacyjną twarzyczkę, bardzo rzadki torsik, no i nakrycie głowy. Odznacza go. Odznacza go jednoznacznie wiemy, że jest to komendant Straży Pożarnej. Minus zakłada, który tutaj pasuje jak kij do oka, naprawdę. Wierzcie mi, nie pasuje, mogłoby tu być cokolwiek innego.
więcej akcji jakiejś, no samochód my sobie kupimy, my gdybyśmy chcieli wóz strażacki, to byśmy sobie kupili, a ten quad tutaj jest taki na siłę i wolałbym tutaj cokolwiek innego, kilka tych barierek, które by odgrodziły tłum niż ten quad. Myślę, że się zgodzicie ze mną. Bardzo fajna konstrukcja. To jest ta stacja paliw. Lubię takie małe konstrukcje. Zawsze są wrzucane jako dodatki, jako taki element doposażający. No tak, bo to jest taki battle pack, tym razem w wydaniu Lego City, 4 minifigurki. Ciekawa konstrukcja, płomienie ekstra. Ta rura, mnie się podoba ten patent z tą rurą. Genialnie to wygląda. Genialny dystrybutor, śmietnik. Wygląda to fajnie. Możemy porozmawiać teraz o cenie. Ja kupiłem ten zestaw za 21 zł i 50 groszy. Bez jednego grosza. Zestaw oficjalnie składa się z 92 elementów, a dostaliśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 elementów zapasowych, czyli 97 klocków Lego w cenie 21 zł. No jest fajnie, jest fajnie. Licząc, przekłada się to około 21, 22, tak liczę w pamięci, groszy za element. Jest dobrze, nie ma rewelacji, nie jest rewelacyjnie, no ale za 21 zł 4 minifigurki i to muszę dodać bardzo dobrej jakości minifigurki, nóżki im nie latają, wszystko jest w porządku, wszystko jest bardzo dobrze spasowane, działa idealnie. Idealnie, no i to odróżnia ten zestaw od minifigurek kolekcjonerskich, że tutaj nóżki to nóżki, a nie latawce, które latają sobie każdy w inną stronę. Jest genialnie, jest miodnie, jeśli ktoś lubi straż pożarną, powinien się zainteresować tym zestawem. Oficjalna cena katalogowa, nie wspominałem o tym, to jest około 40 zł. Za 4 minifigurki dycha za jedno. Wychodzi normalnie. Wychodzi normalnie, w gratisie dostajemy klocki Lego. Kochani, dzięki za oglądanie. Jeśli jest tutaj wśród Was jakiś nowy widz, zapraszam Cię, widzu, do subskrybowania. Całą resztę zapraszam do komentowania, do lajkowania. No i co? Myślę, że zobaczymy się już niedługo, więc trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!
Subskrybuj! Lajkuj! Komentuj!